Miałeś kiedyś tak, że wypiłeś rano kawę i nie wiedziałeś, co dalej z nią zrobić? Jeśli tak, to ten film prezentujący nasze zmagania na targach H L S w Warszawie, koło Nadarzyna, jest właśnie dla ciebie. Przygotuj się na żałość, szokujący, a wręcz niewdzięczny humor prowadzącego i ludzkie słabości. Zapraszam.
Dzień dobry. Można kogoś wyrwać na dwie minuty do stoiska?
Dzień dobry.
Dzień dobry. No właśnie. Mam...
Tam jest nasz specjalista.
Czyli to jest to, co mówiłem na Enexie, to co się dzieje w Warszawie. Wyhaczyć kogoś na minutkę, dwie, żeby powiedział...
Najbardziej reprezentatywny ten człowiek, on wie wszystko.
Ta pani mi się podoba.
O, pan... Ta pani to się wszystkim podoba, proszę pana, ale ona jest zajęta.
Na ostatniej relacji z targów było zarzut do tego oto kamerzysty, którego nie widzicie, że niestety, ale jest za mało kobiet.
Why are you running? Why are you running?
To jak koleż mają być kobiety, zaraz przyjdzie koleżanka. E...
Nie muszą być.
I, i ten.
Odważni mężczyźni nam wystarczy.
To nie, to ja jestem.
Ja myślę, że to siła
To ja miękka faja, tak więc.
Ale to należymy do tej samej grupy, nic się nie zmieniło. Taki lekko skrzywiony, miękki i zwisający.
Zaraz, zaraz przyjdzie koleżanka, niech będzie ten.
O, jak opustoszało!
Wszyscy uciekli, no. Jeden odważny został.
A, kurde, ale odważny, ale
Samiec alfa.
Ja mam ludzi od tego.
Dlaczego warto wpaść do was? A, to jest psychologia. Dlaczego warto wpaść do was na targi? Dzisiaj to będzie na YouTube. Nie! Nie wolno tak, proszę po polsku mówić, proszę nie udawać.
Może powtórzymy angielski.
<laughs> Oszukują. <laughs> To jest nieodpowiednie. Chcecie zaprosić ludzi na targi? Tu mamy gwiazdowa. Minuta. Z marszu. Nagrywasz, że on nie chciał?
Oczywiście.
No i bardzo dobrze. Ten człowiek nie chciał, żeby, żebyście przyszli na targi, więc nie przychodźcie. Przyjechaliście na targi. I dlaczego tak drogo?
Nikt nie chce z tobą rozmawiać.
Zobacz, no dużo osób chodzi. Nie, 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 nie wiem. Będzie może jakieś knajpki czy coś? Tak. <laughs> To się już nie oznaczy. Nie chcą rozmawiać. Podkreśl, nie chcą rozmawiać. Powiedz, dlaczego warto do was przyjść? Jaka firma i dlaczego?
Krzychu, on jeszcze, on jeszcze nie wciągnął żółteczka chyba. Taki trochę mętny jesteś, Krzysiu.
Two very boring minutes later.
I tak dalej, i tak dalej. Tak, tak bywa. I co taki Karol mógłby u was kupić?
Tu próbujemy wszystko.
Wszystko?
Tak.
Czyli solidna firma, filar, jedna gruba noga, tak?
Jedna gruba noga nie,
Nie wiem, łydka grubasa.
Nie, ja nie będę mówił nic.
One eternity later.
Co wy się boicie, chłopaki?
No dawaj, powiedz, co u was można kupić? Dlaczego warto przyjść na wasze stoisko? To będzie dzisiaj na YouTubie. Jutro jeszcze tabony ludzi.
Na, na kanale Zero Ustanowskiego.
Tak jest, dokładnie.
Nie, no słuchajcie, bardzo prosta rzecz. Jesteśmy hurtownią z takim bardzo dużym doświadczeniem w branży. Dlaczego? Dlatego, że od czterdziestu lat się tym zajmujemy. Wszystkie te produkty, które tutaj widzicie, są produkty, które rzeczywiście działają. Nie są może najtańsze, ale, ale spełniają swoje funkcje.
Najlepsze. Dzień dobry. Można pana wyhaczyć na minutkę dwie?
Zostałeś.
Zbanowany.
<laughs>
Ale tutaj jest. Dzień dobry. Minutkę dwie. Proszę. Próbowałem. Próbowałem. Warszawa.
No ja nie powiem tego.
Dlaczego?
Ja nie mam przekonania.
Nie?
On jest nie z tego stoiska.
Tak jak stoi tam stoisko, ale obok, tak?
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Metoda jest Spychajłowa, ale dyrektor jest zajęty, ponieważ prowadzi teraz rozmowę.
Nie, to nie jest ważna rozmowa.
Jest ważna rozmowa, przecież widzę. Ale ty jesteś tym czołowym menadżerem wyższego stopnia, który chce tutaj powiedzieć dlaczego.
Nie, ja nie jestem.
Wait for it. Here it comes. Almost there.
Sebastian, dlaczego warto do nas przyjechać? Takie pytanie? Nie. Dlaczego warto nas odwiedzić?
To jest jednak kierownik, widać, błysk wokół.
Ale z kim rozmawiamy?
Klimatyzacja Katowice, brat bliźniak Karola.
No, a jasne, przecież oglądam. Nie skojarzyłem, bo to się dzieje.
Tak, tak, tak. W trzech słowach, dlaczego warto do was przyjść jutro, pojutrze? Bo dzisiaj to już nie zdążę.
A kolega co powiedział?
Że najlepsza firma, w jakiej pracował, jeszcze.
Ja podtrzymuję, najlepsza firma. Najlepsza firma, oczywiście.
Aha. Pani Monika ma coś w usta. <laughs> Taka sytuacja. dwadzieścia cztery klimatyzacja kropka p l. <laughs>
Czyli koleżanka musi się najeść, tak? I nikt inny nie może nam powiedzieć, dlaczego warto przyjść do was na targi.
Przerwa obiadowa jest. Więc również, Karol, skosztuj babeczki.
Kurde. Nie, nie będę jadł babeczki. Wie dlaczego? Jestem za słodki na takie rzeczy. <laughs> Zuza, tak?
Zuza, Zuza, ale...
No i widzisz, pamięta nawet.
Tak, Zuza to się nie nadaje do takich rzeczy.
Nie, minutę, nie, potrzebuję serio, minutę, po co warto przyjść do was na, na stoisko. Macie coś nowego w ogóle, czy nie? Świetnie.
Jakiegoś przystojnego handlowca.
Nie potrzebuję nikogo przystojnego, potrzebuję ciebie, żebyś powiedziała, dlaczego warto przyjść tutaj. Dzisiaj to leci, leci na YouTube'a, to ma trwać minutę, dwie maksymalnie na stoisko. Daj.
Dobra, o! Tego pana, ale naprawdę on jest taki zajebisty.
Zaje, fajny pan? A mogę dotknąć?
No i zobacz, ale zobacz.
Wow!
Nice.
Nie, mam cienki głos, to może Jacka, może tego kolegę. Ale do siedemnastej. Nie, ja mam kiepski głos.
Kolego, można wytrwać.
Ten, ten ma dobry głos. On ze Śląska jest to taki Hanys prawdziwy.
Będzie się nadawał?
Będzie. Jak trzeba.
Two hours later.
On nie spadnie jeszcze dziesięć minut, bo jest oszukany. <laughs>
Spróbuj, zobaczymy.
Ja szybko zlecę.
Rekord jest prawie trzy minuty.
Jo. Ja nie srebro, ja gold, klima gold, lecimy. Zapytamy ich, co tam. Dlaczego warto przyjść do was na stoisko? Co tutaj macie?
Kolega jest przygotowany. Znaczy...
A, zaczęło się wypychanie. Ja widzę tutaj ktoś jest piękny, ktoś się zaczesał.
Nie, nie,
Proszę.
nie, kolega jest przygotowany na taką okazję.
<laughs> Serio, w trzech słowach potrzebuję.
A chcecie do nas przyjść za pół godzinki? To się zastanowimy.
Możemy przyjść, możemy przyjść, tylko że to chcemy nagrać taką zajawkę, wrzucić ją jeszcze, żeby dzisiaj trafiła tak.
Dobra, a wy jesteście panowie tu, tutaj z Ptaka, czy...
Nie, klimatyzacja Katowice.
Musisz tak chodzić jak Superman.
W sumie tak, muszę jak, jak ten, jak Superman chodzić. I generalnie
Dobra, rozumiem. I jakąś rolkę na YouTube'a robi, ro, robicie.
powiedzmy, że tak.
Stoi i rozmawia, dobra?
Oj, oj, oj. A ktokolwiek
Bo może pan z Adamem porozmawiać, pan, pan, pan w okularach, dobra?
bez metody spychajłowej da się?
Bo
E, to szefa. Okay? Nie, nie będę czekał. Chcę to nagrać i lecieć dalej.
Także nie, nie ja, bo...
Nie?
Nie, nie, nie.
Powiem szczerze, że ja bym z koleżanką na ten temat porozmawiał, bo...
A, czyli metoda spychajłowa znowu, tak?
Znaczy nie, koleżanka po prostu najczęściej się u nas udziela.
W trzech słowach nie jesteś w stanie powiedzieć, co macie w asortymencie?
No, tak jak mówię, koleżanka cały czas się udziela u nas na takich mediach, także i też poproszę.
Cześć. Dzisiaj postanowiłem, że nagram dla Was, to znaczy dla początkujących operatorów, poradnik, jak zacząć w ogóle przygodę ze spychem.
Jak zacząć na nim pracować.
Dlaczego warto przyjść na wasze...
Uczucia trudno wyrazić słowami, ale można wyrazić je subtelniej.
Dlaczego warto przyjść do was na stoisko?
Eee, to Bartek.
God, please, no! No! No!
Za chwilę, tylko skończę.
Nie damy rady to pani?
Nie, naprawdę Bartek ma super gadanie.
Mm, znowu psychologię słyszę.
Nie, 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 on da radę.
On jest? Dzień dobry. Potrzebujemy jedną osobę na minutkę, dwie, która zachęci ludzi, żeby tutaj przyszli na stoisko i która powie, dlaczego warto tu przyjść. Dlaczego? A,
Dlaczego?
a pan nie jest w stanie. A pani kierownik może powie? Jest zaaferowana rozmowa. Kurde. Żeby nie było, próbaj. Dobry. Robimy relację z targów. Potrzebujemy osoby, która powie, dlaczego warto przyjść na wasze stoisko. W kilku słowach.
Nie wiem, bo ja nic nie wiem.
Okej, dobra.
No, jakieś pytanie jeszcze?
Głośno i wyraźnie, polskie pompy ciepła, ujęcie sto dziewięćdziesiąt dwa. Idziemy zobaczyć, co to jest. Dzień dobry. Pompa. Można wyrwać na minutę, dwie kogoś? Przepraszam, ja teraz można, a panią można wyrwać? Na minutę, dwie, żeby pani powiedziała, yy, dlaczego osoby oglądające, bo dzisiaj to będziemy wrzucać na YouTube'a, mają przyjść do was na stoisko i co wy tutaj prezentujecie, jakie macie nowości, dlaczego warto przyjść? Pokrótce, proszę. Dlaczego warto przyjść na wasze stoisko? Jeszcze dzisiaj to będzie na YouTube.
Nie, chyba nie ja.
No to może ten, może wiecie, drugie kółko robili, to coś wymyślili.
Oj, drugiego kółka możemy nie robić. Dlaczego warto do was przyjść? Cześć.
Mateusz, kojarzysz?
Tak.
Za pięć minut, dobra?
Dobrze, ale ty możesz powiedzieć. Szybko im możesz powiedzieć, dlaczego warto przyjść.
W pierwszej kolejności
Po chwili, po chwili potrzebuję. A widzisz, czyli są takie problemy czasem.
No i jak widzicie, bułka z masłem nagrać takie targi, nie trzeba się wywnętrzać, wystarczy taki se człowiek, <laughs> taki se to o kamerzysta i ty zadajesz sobie pytania, <laughs> oni se odpowiadają, wszystko się spina, każdy przecież przyjechał tam na targi w jakimś celu, po to, żeby się pokazać z najlepszej strony i pokazać się jak najszerszej publice. Prawda? Na razie.